Cześć, witajcie, z tej strony Gramodrana. Dzisiaj sobie zagramy w demówkę. Wyjątkowo w ogóle gameplay z komentarzem na moim kanale, jakikolwiek. No ale zobaczymy, jak tam to wyjdzie i jeżeli się spodoba, no to faktycznie być może pomyślimy o jakiejś przechodzonej serii lub czymś podobnym. W każdym bądź razie, nie jestem jakimś wielkim fanem demówek i rzadko kiedy je pobieram. Aczkolwiek jeżeli chodzi o Kangurka Kao, no to chciałem to sprawdzić, tym bardziej, że po tylu latach twórcy postanowili zrobić mały reboot serii. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zacząć grę. Zobaczmy, co faktycznie twórcy wymyślili, co zaoferowali. Zaczynajmy. Już możemy zobaczyć, że faktycznie ten kangurek ma całkiem fajny redesign.
Nie widział? O, miałem szczęście. Nie chciałbym, żeby to trafiło na Kangutuba.
No i cóż. Miejmy nadzieję, że te rękawice będą
Rany! Gdzie masz resztę?
faktycznie bardziej zdatne niż te w drugiej części.
Stara, mistyczna metoda wędrówka duchów.
Super! Może ja też się kiedyś nauczę.
Może, ale teraz skup się. Znajdź terrora, w razie czego jestem tutaj.
Pierwsze, co już na pewno możemy zauważyć poza tą faktycznie miodną grafiką, która jest w całej grze, to to, że dialogi po raz kolejny już zresztą dla tej serii są zdecydowanie na najwyższym poziomie i tutaj można być o to spokojnym. Mamy też takie typowe postacie jak w poprzednich częściach, no jak już widzimy tutaj ten krab, no to mieliśmy już do czynienia z nim jako przeciwnikiem, z tego co dobrze pamiętam. Nie jest to jedyne nostalgiczne nawiązanie, ponieważ jak słyszymy, ci, którzy już w poprzedniej części grali, mogą sobie spokojnie przypomnieć, że wszystkie dźwięki, które są, jeżeli chodzi na przykład o zbieranie monet i tym podobne rzeczy, no to faktycznie to są dźwięki z poprzednich części. Już moment. Czy tu się da wejść? Nie, nic innego się tu nie da zrobić. Przyznam szczerze, że już pierwszy kontakt z grą jest całkiem przyzwoity i żałuję, że to tylko demo.
Śmierdziel, no bardzo, bardzo wysublimowana nazwa. W sumie nie przypominam sobie, że w poprzednich częściach były przedstawiane nazwy przeciwników. Pamiętam, że taki zabieg był choćby w serii Spyro albo Skylanders, gdzie faktycznie ci przeciwnicy byli przedstawiani, nawet ci najmniejsi, żebyśmy poznawali ich nazwy. No dla dzieciaków to na pewno będzie całkiem przyjemne urozmaicenie, żeby wiedzieć, jak nazywa się dany przeciwnik. To, co na pewno bardzo rzuca się w oczy, to to, że mamy tutaj taki na wpół otwarty świat. No, Kao choćby, runda druga, którą recenzowałem. No ten otwarty świat niby miała, aczkolwiek no, na pewno nie były to tak duże poziomy jak obecna część, którą teraz ogrywamy. Okej. Wróćmy się jeszcze, być może coś ominęliśmy. Więc tak, jeśli chodzi o optymalizację, to z tego, co słyszałem, z tym bywa różnie. Ponieważ ja na przykład nie korzystam z jakiegoś, Bóg wie jakiego mocnego sprzętu, to jest GTX 1650, Ryzen 5 1600 af i tam 24 GB RAMu. No i gra na ustawieniach ultra, tak jak można dostrzec, chodzi w 60 klatkach, nie mam tu żadnego problemu z optymalizacją, aczkolwiek z tego, co słyszałem, no to tak jak mówiłem, bywa różnie, zdarzają się przecinki, aczkolwiek trzeba na pewno brać pod uwagę to, że no jest to wersja demonstracyjna i dużo rzeczy jeszcze poprzez właśnie ten kontakt z odbiorcami może się zmienić, może zostać naprawione do lata, bo właśnie latem ma być premiera tejże gry. Jest jeszcze trochę czasu, więc myślę, że optymalizacja też może jeszcze ulec znacznej poprawie. Skoro Techland czy CD Projekt może mieć czas na poprawianie optymalizacji, no to dlaczego by nie Kangurek Kao, tym bardziej, że jeszcze premiery nie miał, więc myślę, że byłbym w stanie nawet wybaczyć, gdyby ten Day One Patch się pojawił nawet w dniu premiery. Ale zobaczymy, jak to będzie. Ropuch.
Przyznam szczerze, że modele przeciwników wcale nie odstają od tego, jak wygląda nasz sam Kao. O, i to, co przede wszystkim już mi się podoba, to faktycznie te rękawice mają już jakiś sens, mają faktycznie siłę przyłożenia. Kao runda druga, w którą grałem poprzednio, miała mimo wszystko ten problem, że te rękawice były mocno dla ozdoby.
Dobrze się spisałeś.
Wielkie dzięki, trenerze.
Tutaj te uderzenia faktycznie na pewno przeciwnicy czują. Aj! Szczerze już patrząc na konstrukcję leveli, jestem święcie przekonany, że ta gierka będzie miała pochowane mnóstwo sekretów, bo jednak o ile łapanie monet, no to jest to fajne wyzwanie, jakby nie patrzeć. Tak jestem święcie przekonany, że dla chcących szukać rzeczy na mapie, no tutaj na pewno coś się pojawi. Co jest jeszcze ciekawą rzeczą, no to mamy pasek speciala, któremu... O! I są literki. Także tutaj będziemy je zbierać. Już jest całkiem spoko, bo podejrzewam, że możliwość wracania do poziomów w przyszłości również się pojawi. Gdzież były literki? Bodajże w Raymanie. Tam też się literki zbierało. Czy my tu już byliśmy? Się zagadałem. Fajnie, że można rozwalać te drzwi. Dużo rzeczy tu widzę jest poukrywanych. Przyznam się wam szczerze, że nigdy nie byłem jakimś wielkim zwolennikiem tych Steamfestów odnośnie demek do sprawdzenia. Nigdy jakoś mnie to nie rajcowało. Szczerze powiedziawszy, raczej pamiętam czasy, w których demówki były no, normalnie do pobrania w sieci, nie trzeba było na to czekać. Twórcy nie robili z tego jakiegoś wielkiego wydarzenia, choć patrząc na Kao, no to dla mnie to akurat wydarzenie było na tyle mocne, że faktycznie zainteresowało mnie pobranie tejże demówki, bo jednak przyznam szczerze, dobra, wstrzymajmy się chwilę.
Te rękawice naprawdę pomogły mi spuścić ropuchom łomot. Nie wiem, o co tyle hałasu. To zwykłe rękawice.
Potężny artefakt nazywasz zwykłym? Pluszowa zabawka jest zwykła.
Hej! Nie mieszaj w to pana Bobra! Hej! Co to jest?
Nie!
To nie ja!
No wreszcie! Nie mogłyśmy już dłużej słuchać tego nudnego starego pryka.
To coś ciekawego.
Więc to prawda. Jesteście zdeprawowane.
Nawet się nie znamy, a ty już nas obrażasz? Może jednak jakoś się dogadamy.
Przepraszam, nie chciałem.
I znów nasze nadzieje zostały rozwiane. Tak szybko. No cóż, jesteśmy wieczne rękawice, a to, co widzisz przed sobą, to wieczny świat.
Świetna sprawa. Czyli tutaj akurat w tym kangurku mamy do czynienia z tym, że rękawice są faktycznie własnym bytem. To jest ciekawy zabieg. Przyznam szczerze, nie spodziewałem się czegoś takiego. Okej. Wracając do tego. Nie spodziewam się jakoś, nie czekam na jakoś wiele premier, jeśli chodzi o ten rok. O, spadliśmy. Nie jestem też typem człowieka, który kupuje wszystkie rzeczy na premierę. Na pewno nawet jeżeli chodzi o tego kangurka, no to rzucę się na niego w momencie, kiedy już będzie ta cena bardziej adekwatna. Nie, nie mówimy tu o 10 zł. Ale przyznam szczerze, no była możliwość sprawdzenia, no to trzeba to sprawdzić czym prędzej. Ale lamie, strasznie. Na jaką grę jeszcze czekam? Generalnie no to czekam na nowe Saints Row. Wiem, że zdania są podzielone, no ale jednak ta grafika faktycznie do mnie przemawia. Cóż, to trzeba uderzyć. Okej. Widzę, że to jest dość mocno czasowe. Tak patrząc na tą grafikę, to mocno graficznie przypomina mi nowego Crasha. Czyli te kolory są takie dość mocno fajne, pastelowe.
Kao, gdzie ty byłeś?
No wiesz, przechadzałem się po wiecznym świecie. Gadałem z rękawicami. Wiecznymi rękawicami, ściśle rzecz biorąc.
Co? Gadałeś? Twój tata tego nigdy nie robił. Nigdy!
Jaki tata? Ja przyznam szczerze, że już chcę poznawać tą historię i naprawdę.
Znaczy, że one chciały rozmawiać właśnie ze mną? Wybrały mnie!
Nie przeceniaj tego!
Okej.
Uważaj z nimi! W wiecznym świecie jesteś sam!
Zdeprawowane rękawice, no to jest ciekawe.
Ja nie mogę tam wejść.
Zazdrosny?
Podejrzewam, że kangurka, ta lekka zarozumiałość może zaprowadzić w nieznane dotąd rejony. Jeszcze raz uderz w kamienną głowę i weź wieczny bumerang do rzucania. Jest jeszcze bumerang, który też we wcześniejszych częściach pomagał w nie lada wyzwaniu. Kurczę. A, pierwszy zgon. To tak jest. Jest to dla mnie dość nowe doświadczenie, jeśli chodzi o granie i mówienie, aczkolwiek no tak jak powiedziałem, jeżeli uważacie, że to się faktycznie sprawdza, będzie miało to jakiekolwiek przełożenie, no chwyć, no okej. Jeszcze raz, jak tu rzucić? Jest, okej. Jakiekolwiek przełożenie, że dobrze się tego słucha, dobrze się to ogląda, to nie ma najmniejszego problemu. Jestem do waszej dyspozycji, możemy zawsze coś konkretnego nagrać. Na pewno mówimy tutaj o grach, które mam w swojej bibliotece. Chwyć, no okej, tu jest bumerang, tu jest bumerang. Uderzamy. Spróbujmy wyłapać wszystkie monety, może się to uda. No, nawet jakiś diament się trafił. Ja myślę, że spokojnie mamy chwilę. Oj, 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 oj. To się stało. To się stało. Jest to wersja demo, więc tutaj jestem w stanie wybaczyć. Aczkolwiek dość zabawne. Okej, bierzemy jeszcze raz ten bumerang. Może się jeszcze do czegoś przydać, chyba że nie. O, prawie, prawie byśmy zezgonowali. To jest ciekawe, tak naprawdę, w tym momencie, bo nie wiem, czy to do czegoś faktycznie będzie służyć. Czy jest to jakiś błąd? O! Rybka by coś zjadła. Aż. No i co już jest? Zespół ropuch. Ropuch dystansowy, czyli rzuca oszczepem. Podejrzewam, że jest dla nas nie lada zagrożeniem, tak jak wszyscy tutaj do tej pory. No to my z tego ropucha dystansowego, prawda, spróbujmy zrobić pożytek. No niestety nie udało się.
Przyznam szczerze, że przed nagrywaniem tego odcinka, jak tylko zacząłem, no to byłem pełen, pełen obaw, bo co innego jednak przygotować recenzję. O, jest special. Co innego przygotować recenzję i spokojnie sobie to nagrać. Jeżeli coś tam się nie uda, no to zawsze można to poprawić. A co innego w przypadku, kiedy faktycznie stawiam przed sobą nowe wyzwania, nagranie takiego gameplaya z komentarzem, co o tym myślę i tak dalej. No. Byłem pewien obaw i myślę, że to można nawet zauważyć na samym początku też tego nagrania, aczkolwiek myślę, że z czasem będzie tylko lepiej. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni tego typu materiał na moim kanale. A, i tu by się przydał pewnie ten słynny bumerang, którego gdzieś tam pominąłem. Kurczę, no. I teraz pytanko, czym nam grozi? A, nie grozi nam niczym, widzę, że jest checkpoint. Przyznam szczerze, jest to solidny kawałek gierki do ogrania. Jakby nie patrzeć, to twórcy jednak nie pożałowali. Nie jest to jakiś tam kilkominutowy fragment. Okej. Mamy tych monet już całkiem sporo. Jest, jest i kolejna literka, także myślę, że jeszcze trochę i zbliżamy się już do końca rozgrywki. Tak, tutaj by się przydał ten bumerang właśnie. Fajne jest to, że tutaj dużo rzeczy wybacza błędy, jakby nie patrzeć. Także jeżeli ktoś jest młodszym odbiorcą tej gry, no to tutaj spokojnie nie będzie się denerwował. To jest taka gierka, jakby nie patrzeć, póki co przynajmniej, jeżeli chodzi o to, co widzę w tym momencie, no to jest to gra niewymagająca, aczkolwiek wszystko się może zmienić, bo Kao runda druga, w którą grałem, też na początku o, szkoda. Zawsze coś nowego. Też wcale wymagającą się nie wydawała. Raczej skierowaną do młodszych odbiorców, aczkolwiek no nie wiem, czy to jest kwestia tego, jak dobrze potrafię grać, czy kwestia tego, że faktycznie ta gra w późniejszych etapach bywała frustrująca. Okej, mamy tutaj jakieś półeczki.
Cóż to jest? O, mamy 4 życia. Dobra. Ogniopluj. Widzę, że twórcy mieli pełne ręce roboty, jeżeli chodzi o nazywanie tych przeciwników. Bardzo mi się podoba ten zabieg z tym bumerangiem. Weźmy to jeszcze raz, bo tam... Świetne, naprawdę te nawalanie jest no super. W porównaniu z poprzednią częścią, z którą miałem do czynienia, no to teraz jest to faktycznie tak, jak sobie bym to wyobrażał. Co ciekawe, twórcy, jeżeli ta gra dobrze się przyjmie, kurczę, utopiliśmy się. Jeżeli ta gra dobrze się przyjmie, no to twórcy zapowiedzieli, że kolejne części też będą miały miejsce, także no przyznam szczerze, ja czekam na to z otwartymi rękami. Jeżeli choćby cała gra dostarczy takich emocji jak ta obecna, ten obecny fragment rozgrywki, no to ja czekam. Czekam niecierpliwie. Okej, no i cóż. Czyżby to była za duża odległość? Ciężko powiedzieć. Przyznam wam szczerze, że nigdy nie byłem jakimś zwolennikiem lizania ścian, ale w przypadku, kiedy chcę wam pokazać tutaj ten fragment rozgrywki, oczywiście no, ja zdaję sobie sprawę z tego, że spokojnie to demko będziecie mogli sobie ściągnąć w przypadku tego Steamfestu, który teraz trwa. Aczkolwiek przyjdzie taki moment, w którym te demo będzie niedostępne i będzie można sobie spokojnie do tego wrócić, zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. Być może nawet tuż przed premierą, by zastanowić się, czy faktycznie chcecie to kupić, czy też nie. Cóż tu mamy? 2/4 życia. Przyznam szczerze, bardzo dużo tu jest faktycznie składowych. Jakiś special, tutaj 3 żyćka, tu jakieś 2/4 całego serduszka. I pytanie, czy to jest po prostu jakieś zbieractwo, czy to będzie wpływało na jakieś statystyki naszego Kao, czyli na przykład, nie wiem, z przyszłą grą będziemy mieli możliwość wyższego skoku, na przykład mocniejszego uderzenia. Czymże to jest? Co tu się wydarzy teraz? Oj, oj, oj. Dobra, sprawdźmy to jeszcze raz. Tylko co to robi?
O co chodzi? A, widzę, faktycznie. Tu pewnie będą monety. Jest! Kolejna literka. Czyli mamy już komplet. Podejrzewam, że tak jak wcześniej powiedziałem, zbliżamy się do końca. Chyba że jest tego jeszcze trochę. No ja bym chętnie tutaj posiedział i pograł, poopowiadając wam coś jeszcze. Okej. No nie, nie. Cóż w takim razie? Gdzie tu trzeba iść teraz? Bo tak, tu żeśmy już byli. Przynajmniej tak mi się kojarzy. No, dużo jeszcze przede mną nauki, jeśli chodzi o nagrywanie tego typu materiałów. Bo przyznam szczerze, to skupienie na grze i mówienie wcale nie jest takie proste, jakby mogło się wydawać. Przynajmniej dla mnie. Okej, tu mamy to wciśnięte. Nasz bumerang jest niedostępny nigdzie, a podejrzewam, że gdzieś tutaj właśnie trzeba by było to odpalić za pomocą bumeranga. Bardzo dziwne. O! Tutaj mamy coś takiego. A, rozumiem, chyba. Czyli teraz odwracamy. Okej, taka prosta gra logiczna. Czyli odwracamy nasze puzzle. Tak, tylko gdzie to ma prowadzić? To jest pytanie. Dobra, czyli w tą stronę. W tą stronę. Okej. Zróbmy sobie 2 minutki przerwy. Okej, wracam. Musiałem coś załatwić. No i cóż, znowu mamy nasze ropuchy. Tak jak mówię, no jestem pod wrażeniem faktycznie tego uderzenia tutaj tych specjali, które nam się pojawiły w tej części. Podejrzewam, że tutaj te dzwoneczki to jest po prostu checkpoint, bo tutaj w tym miejscu żeśmy się wcześniej odrodzili. Okej, będzie mała bitka w barze.
Tak, te walki to naprawdę są bardzo satysfakcjonujące. Podejrzewam, że w pełnej wersji faktycznie będziemy mieli do czynienia również z jakimiś odblokowanymi kolejnymi specjalami albo mocniejszymi uderzeniami. Coś na pewno twórcy powinni z tym zrobić. Jedyne, co dla mnie jest niezrozumiałe, tak na dłuższą metę, to faktycznie ten bumerang. No bo bumerang mimo wszystko słynie z tego, że wraca do właściciela, którego rzucił. No a tutaj ten bumerang zostaje rzucony tylko raz, no i już nie wraca, więc... Okej, zbierzmy jeszcze tutaj te wszystkie rzeczy. Ej, no jak? Mamy te kolejne serce, 3 z 4. No ale no nie za bardzo twórcy wyjaśnili, do czego to serce będzie służyć. Czy to po prostu będzie kolejne życie? Ciężko cokolwiek na ten temat powiedzieć. Jest skrzynka. A, i kolejne pieniądze. Jeszcze nie wiemy, co prawda, kto tak naprawdę będzie jakimś konkretnym złym. Nic tak naprawdę nie wiemy poza tym, że te rękawice faktycznie są osobnym bytem i jakimś duchem. Okej. Poziom zaliczony, także myślę, że tutaj na pewno skończymy. Tak, na tym kończy się całe demo. Jeżeli Wam się podobało, no to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu materiałów. Mówił dla Was gramodrana, cześć.